Witam serdecznie na kanale Czaja. Dzisiaj zajmę się łuskaniem styków. Mam ich 628 gramów. No i zobaczymy, ile się tutaj uda tych styków wydłubać. Zapraszam na film. Jak we wszystkim wiecie, trzeba dojść do wprawy. Więc sobie tutaj wkładam taki styczek. Przeginam go. Pojawia się mała szczelinka. I cmyk. Następny wpadł. Ten poleciał. Nie szkodzi, znajdę go. I tak jeden po drugim. Taka zabawa na zabicie czasu.
A tak to wygląda w czasie rzeczywistym. Ale już prawie kończę. No i została mi kupeczka drobiazgów do wycięcia. Zakończyłem tą nierówną walkę i zobaczmy, co tu z tego wyszło. Staruję sobie pojemniczek. Mosiądz pobiał 366 gramów. Po 19,30 wychodzi 7 zł i 6 groszy. Tarujemy miedź mix, cieniutkie blaszki, 34,20. W tej chwili po 30 zł 20 groszy, czyli złotówka i 8 groszy.
No i zobaczmy, ile wyszło samych styków. One oczywiście są z domieszką miedzi, niektóre są na miedzi, niektóre są odcinane z blaszkami miedzianymi. Stawiałem na jakieś 120. Dokładnie 160 gramów. Nie mam pojęcia, jaki tu jest udział srebra. Zapewne w niedługiej przyszłości się dowiem, bo zamierzam dalej kontynuować ten eksperyment i zobaczyć, czy mi się uda uzyskać z tego czyste srebro. Oczywiście są też straty, znaczy straty, no może nie straty. Te styczki są do odpalenia. Dzisiaj nie bawię się w odpalanie. 14 gramów i 25 setnych. I dorzucę sobie to do wcześniejszych styków, które też mam do odpalenia. No straty też są. Tutaj te blaszki są z mosiądzu pobielanego, ale nie będę walczył z tymi śrubkami, także do złomu. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!